Cześć, z tej strony Kuba, a to jest gra WWE 2K15, kolejny odcinek z trybu Showcase. Rywalizacja One More Match pomiędzy Randy Ortonem oraz Christianem jest cały czas kontynuowana. No i czeka na starcie, gdzie sędzią specjalnym będzie właśnie Kapitan Charyzma. Mowa tutaj oczywiście o walce o Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej.
Making his way to the ring from Toronto, Canada, weighing in at 227 pounds, Christian.
Sheamus jako pretendent kontra Viper jako mistrz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No widzę, że Christian ma nawet koszulkę sędziowską. Miejmy nadzieję, że również mają jako strój do odblokowania, który ja już dawno mam odblokowany, ponieważ kupiłem cały odblokowywacz, czy jakkolwiek by się to na polski język nie nazywało. Jednak dobrze, nie chciał po prostu bawić mnie się w to i tak dalej, jeżeli chodzi o SmackDown, bo naprawdę, jeżeli miałem odblokować na przykład Williama Regala, bo był mi potrzebny, to musiałem tryb MyCareer do jakiegoś momentu przechodzić, bo mam nowy zapis i tak dalej, i tak dalej, o czym wam mówiłem.
The only way Sheamus
Dobra, przechodzimy już do tej walki i Christian daje znak do rozpoczęcia.
can become champion is if he pins Randy Orton or makes him submit.
Jakie mamy właśnie tutaj objective'y?
Oh, this is going to be an exciting match, all right.
Fajnie, że ogólnie gram Sheamusem, a nie tylko Christianem na zmianę z Randy Ortonem.
It doesn't get much better than this, Michael. Well, King, it is important to remember that regardless of how either man feels about Christian, they will have to respect his authority.
Perform the High Cross on Orton oraz Critically Damage Orton, czyli mamy na samym początku wykonać na nim celtycki High Cross, czyli Sheamusa były finisher, oraz mamy później następnie go doprowadzić, jeżeli ta scenka się odblokuje, do obrażeń krytycznych.
Nobody wants to give an inch in this. Sheamus making the move. He almost took a to that lariat.
Sędzia obalony, Christian może nas dyskwalifikować, aczkolwiek wątpię, bo i tak duch walki celtyckiego wojownika, białego, wspaniałego, no nie pozwoli mu na to, po prostu Christian się nie odważy i tyle.
He's putting those educated feet to good use. Sheamus is a two-time WWE champion. The list of men who've held the title and the WWE title could have its own wing of WWE Hall of Fame. As a WWE Hall of Famer myself, I can tell you many of the Hall of Famers have held both coveted prizes.
Dobra, w ostatnim odcinku Christian właśnie przez Brogue Kick przegrał z Markiem Henrym i Sheamusem i wywalczył sobie celtycki wojownik właśnie te trofeum i tą szansę na bycie mistrzem.
Randy Orton, no getting out of that one.
I ja w tym filmie chciałbym trochę porozmawiać o wczorajszej gali NXT Rival, czyli piątej dużej gali NXT, która jest organizowana już od roku.
He's got it. Only a one count. The world title up for grabs. Nobody wanting to make an error in this one. And there's the reversal.
Mieliśmy TakeOver 1, TakeOver 2, R-Evolution, Arrival oraz teraz mieliśmy Rival. I wiem, nie wymieniłem tego po kolei, aczkolwiek już rok jest takie NXT, gdzie wszystko może się wydarzyć, znaczy normalnie no to ponad 2 lata, ale od roku regularnie NXT oglądam, a nie tylko przewijam i patrzę na spoilery i wyniki.
And that one hit with the force of a big rig.
Więc tak, jeżeli komuś zaspoileruję, to niech o 2 minuty ten film przewinie. Jeżeli coś będzie ciekawego, no to no nie wiem, ale jeżeli ktoś nie oglądał gali, no to przepraszam, ale ja to po prostu muszę powiedzieć, bo trochę chcę o tej gali porozmawiać.
He's putting those educated feet to good use. Christian and Randy Orton have both held tag team gold with a partner who has also been World Heavyweight Champion. Other tag team championship men that have held the world.
Main event: Kevin Owens kontra tutaj nikt inny jak właśnie Sami Zayn.
My word! What a fierce kick.
Walka pisze się Grudge match o mistrzostwo właśnie NXT.
Kick right to the midsection. And now Sheamus is looking to put Randy Orton
Mamy nowego mistrza, panie i panowie.
Sami Zayn nie był właśnie zdolny do kontynuowania tego starcia i Owens odebrał mu pas, jednak tutaj co się dzieje? Shoulder block na Christianie. Wynik trochę tej niesamowitej, krwawej, krwistej walki, mówiąc właśnie, jakby nie patrzeć, no krew się nie lała, ale brutalnej walki, o, tak to powiem, no mnie trochę zaskoczył, ale ta rywalizacja z 3-4 miesiące się pociągnie, więc najprawdopodobniej będziemy również widzieć, jak ci dwaj panowie wymieniają się pasami, coś jak PJ, znaczy Paige i AJ w roku, kurde, 2014. Ten pas Div również zmieniał często właściciela i mamy teraz Atomic Drop, czy też Miz oraz nikt inny jak Dolph Ziggler, jeżeli stawką w tej rywalizacji był pas interkontynentalny, więc jeszcze jeden uppercut. Dobrze, to tyle. Sasha Banks wygrała Fatal 4-Way o mistrzostwo Div, właściwie Women's, czyli kobiet NXT. Bull Dempsey daremny był według mnie, niczym się nie charakteryzował, pomimo faktu, że było krzesełko i bardziej akcja toczyła się za ringiem.
The history of a special guest referee maintaining order for WWE title matches dates back to Vince McMahon Sr.'s WWE in the late 1960s.
Baron Corbin wykonał End of Days po nieudanym chair shocie prosto w głowę.
Yeah, Cole, I've done special guest referee when championships are on the line, and it's a pressure position.
Raz, dwa, trzy, no i dziękuję, wygrywa tą walkę, właśnie przegrywa ją Bull Dempsey, a wygrywa Baron Corbin.
All three of these men have competed in high-profile matches with special guest referees. If you're in the ring, you have to look over both shoulders.
Finał turnieju NXT, jeżeli chodzi o mistrzostwo, no to tak, Adrian Neville kontra nikt inny jak Finn Balor.
And depending on how things go at times, the special guest referee in a singles match can turn it into a triple threat or even a handicap match.
Walczył ostatnio z Hideo Itamim jako tag team partnerzy, no i tę walkę wygrał.
Sheamus starting early here on the Viper. King, think about the international ramifications if Sheamus wins the World Championship here tonight.
Oczywiście zwycięstwo leżało tutaj po stronie nikogo innego jak po raz kolejny zamaskowanego, właściwie zawodnika z make-upem.
Are you kidding me? If the Celtic Warrior wins the title here tonight, it's going to be huge for him and all of SmackDown.
No i tak się to prezentuje, ale naprawdę walki były niezłe, ale ten no DQ match, ja wiem, że bardziej NXT i rozwojówka stawia na poziom walka, nie na hardcore i wiecie, brutalność, ale mogliby przynajmniej ten jeden stół polecieć i taka mała, brutalna walka by mogła być, a nie tylko krzesło i tak dalej.
Well, he was able to get out of that. Oh, my gosh, his neck, his back, his shoulders driven right into the ground.
Kiedyś Brodus Clay z Nevillem również walczyli, co to będzie?
Hey, and this time, Sheamus.
Irish Curse Backbreaker o NXT Championship, no to właśnie tylko uderzenie pasem było w no DQ meczu i tak to wyglądało.
Sheamus hit that one. Both Christian and Randy Orton were tag team champions with Edge. Christian and his best friend were the ENC Dynasty. Yeah, Cole, Edge and Christian are one of the greatest tag teams in history.
Dobra, krytyczne obrażenia mamy mu zadać, więc wykonajmy sobie może Brogue Kick prosto w twarz Ortona, no ale nic, signature nic, finisher nic, więc jeszcze obijmy sobie go trochę na deskach.
But Edge and Randy Orton are on the rated RKO He's done. Randy Orton can stay away because of the presence and power of Sheamus. Yeah, you're right. If this match turns into a brawl, Sheamus will be the next World Heavyweight Champion.
No dobra, teraz stała automatyczna kontra i obalenie STO, wow, ale żeśmy go powalili na matę.
I can promise you that. We all know Sheamus is a bruiser. The man has an insatiable appetite for physicality.
No nic, kolejny uppercut, co ty, Orton, bawi się w Cesaro.
Oh, I don't think Sheamus saw that one coming. King, one thing we know the Viper won't do is take uncalculated risks.
Nie chciałem backstage'u robić po NXT Rival, ale jak dla mnie gala była fajna, 4,5 na 6.
Yeah, well, Randy Orton is one of the most methodical and cunning superstars in the history of WWE.
Ja tam zawsze galę WWE oceniałem bardzo dobrze, nie ma się do czego przyczepić, ale wynik main eventu był trochę dziwny.
And he dodges that one. Randy Orton seems to be relishing in this.
No długo Sami Zayn tym tytułem się nie nacieszył, ale i tak pewnie z pewnością kiedyś będzie mistrzem albo wyruszy w podróż do głównego rosteru.
Elbow drop.
Jak to woli.
The Viper looks to be in control of the challenger.
Justin jako Owens jeszcze ma czas na właśnie wielką karierę.
Unless Sheamus can stop Randy Orton's going to continue this attack with no mercy.
Z pewnością jak będzie Kevin Owens, jak zadebiutuje w głównym rosterze i Backbreaker Irish Curse po raz kolejny o PlayStation 4.
Well, remember, Randy Orton's a third-generation superstar. He knows, oh, that's got to be it. Sheamus, how about that finishing move? You know, Michael, this Randy Orton has decided to stay in this match.
Teraz mi się jakaś wiadomość wyświetliła o kontrolerze.
Nieważne, ale tego nie widać, bo nagrywam automatyczną nagrywarką do 15 minut z po prostu konsoli. Tak mi jest obecnie łatwiej. Jak nagrywam jakieś filmy ponad 15 minut, no to już nagrywarka AVermedia leci właśnie w ruch i kolanko.
Oh, Randy Orton, groggy and wide open here.
O czym ja to jeszcze wspomniałem, że jak zadebiutuje Kevin Steen, czyli Owens w głównym rosterze, to ja bym chciał zobaczyć rywalizację pomiędzy nim a Johnem Ceną. Kto wie, WrestleMania 32, no kto wie, kto wie, ale nie, jeżeli w tym roku naprawdę dojdzie do walki o pas Stanów Zjednoczonych, tak jak na Fastlane i Shoulder Block, no w końcu Objective zaliczony, dobra, Pin Orton, więc przypnijmy sobie Randy'ego Ortona.
Sheamus is looking to put away the champion. Sheamus must remember he has to
No to Cena trzeci rok z rzędu by walczył z młodą gwiazdą, a już bym chciał walkę Cena kontra ktoś większy.
I mean, this one's over. Where's the count? Oh, here it is, finally.
Rok temu Wyatt, teraz możliwe, że Rusev.
What?
What?
Wait a second.
Za rok z Owens? No nie wiem, fajnie, że walczy z młodymi, ale w każdym bądź razie też bym chciał zobaczyć walkę Ceny z kimś więcej niż tylko wschodząca gwiazda.
I think Sheamus had this match won. No, I think something's wrong with Christian's arm. Oh, come on, King. He may have sprained his wrist or something.
Dobra, teraz mamy kontrowersyjną sytuację.
Christian may be a bit upset after Sheamus ran him over. Now Sheamus is, he's had enough.
I co się dzieje? Christiana boli ręka i mamy slap i RKO out of nowhere, prosto znikąd.
Right hand.
Szybki pin, raz, dwa, trzy.
Kidding me?
Sheamus żegna się z pasem mistrzowskim, a właściwie z szansą na bycie mistrzem. Wow, to nie WrestleMania 28 i 18 sekund.
Here is your winner and still the World Heavyweight Champion, Randy Orton.
Bardzo, ależ to bardzo kontrowersyjna końcówka tego pojedynku. Orton, jakby nie patrzeć, nieczysto wygrał.
Randy Orton got through another tough test with Sheamus.
No cóż, Christiana zabolała ręka. Później będzie rywalizacja jako Sheamusa jako face kontra Christian jako heelu.
I mean, obviously because of the help of Christian. Oh, no, you got to be kidding me. Christian laid out Randy Orton with Randy Orton's championship.
Christian atakuje pasem mistrzowskim Randy'ego Ortona.
This has got to be just frustration building.
Następnie zacznie się domagać jeszcze jednego meczu o mistrzostwo świata.
Christian may have just completely snapped here tonight. First, he helped Orton win the title, get the title.
No cóż, i dostanie je na Capitol Punishment w Waszyngtonie. Gdzie był dubler? Kurde. No tak.
Now he knocks Orton out with the title and says the title should be his.
Prezydenta Stanów Zjednoczonych Ameryki, czyli oczywiście tutaj nie umiem się skupić na tym, co mówię.
What has gotten into Christian?
Baracka Obamy. No, Santino chciał na nim zrobić, oczywiście, gdzie ochrona interweniowała Kobra, ale widać było, że to był po prostu dubler. Dobra, w każdym bądź razie tak się kończy właśnie ten odcinek. No tutaj możemy kawałeczek filmu obejrzeć, jeżeli chodzi ach, ogólnie o Christiana i o ten jego cały heel turn. Więc dobrze. No i co? No i dziękuję za oglądanie. Słyszymy się już jutro w walce Orton kontra Christian na gali Capitol Punishment. Trzymajcie się, cześć!